Cześć ludzie, witajcie w kolejnym tygodniku mangowym. Ja jestem Frono, to jest Heviro, przywitaj się.
Siema, siema ludzie.
I dzisiaj recenzujemy dla was chapter Fairy Taila numer 389. Podwójne smoki kontra Król Hadesu. Była taka gra kiedyś, Double Dragon.
Była fajna bijatyka. Na Pegasusa jeszcze.
No. I zaczynamy od strony tytułowej.
I słuchajcie. I Mashima co robi?
Przemyca nam dobre rady.
Kontynuuje dobre rady.
Tak. Myj zęby. Chyba myj cycki.
Tak. Nie zaglądaj pod spódniczkę.
Dzisiaj już nie jest... Tak. Ale może, ale jednak możesz. Bo tak to znaczy nie, nie to znaczy tak, tak.
Możesz, jak poprosisz. Japońskie hentai zasady w życiu.
<laughs> Dokładnie. Tym razem nie mamy żadnych majtków, żadnych cycków. Mamy tylko...
Mamy mordę.
Tak, mamy mordę. Godzilla i tego Black Panthera. On się Black Panther nazywa? Czy Black Lily?
Panther Lily.
Panther Lily, okej, dobra.
Panther Lily. I mamy, że
I ty dziś tak, tygodniowa dobra rada to jest, no, że jak nie śpisz w nocy, to będziesz miał zły wzrok i skórę.
nocne posiedzenia są złe. I złą skórę.
Tak. No jeden jest futrzasty, drugi ma jakieś piercingi naturalne, nie wiem, co to jest. On sobie nitownicą po twarzy przejechał czy coś, no, nieważne.
O Jezu, to jest metalowy smok. No musiał tak zaakcentować. Nie potrafisz tego zrozumieć. Nie jesteś trendy. Nie no, w przyszłym tygodniu ja czekam na to, że przechodzenie na czerwonym świetle jest złe. Dobra, ale przechodzimy do chaptera.
No.
I nasze podwójne smoki.
Boże. Nie, miałem, wiesz, trzy kolorowe strony, tak? O, wrzucę.
No ja też miałem.
Grupa skanlacyjna, wrzucę sobie trzy kolorowe strony zupełnie niezwiązane z fabułą, no ale dobra.
Ale to wiesz to.
Jak pamiętacie,
Żeby się przygotować na zajebistość.
tak. Jak pamiętacie, Sting i Rogu,
Roger.
Rudy, według X-Menów.
Dobra.
No nieważne.
Roger.
Tak, Reggie. Regis, jak w Megasie.
Wpadli oczywiście z nic dupy, nic pietruchy, ratując Minerwę, przepraszam, Neo Minerwę
Neo Minerwę. Neo Minerwę. Tak.
i wyzywając Hadesa.
Okazuje się, że Erza wysłała im list.
Tak, i okazało się, że Erza nie jest taka dobra w pisaniu. Ale co jest fajne, bo pamiętając to, skąd Erza pochodzi, no to jest trudne, żeby, nie wiem, miała jakąś elokwencję w pisaniu.
No. Dokładnie. Dokładnie. I to jest taki fajny mały akcencik.
Tak. No i oczywiście Sting jako mistrz gildii mówi: księżniczko, wróćmy razem do gildii.
<laughs> Wróćmy, Leslie, wróć ze mną razem do domu.
Choć to nie jest, że chciałaś zarąbać wszystko, co się rusza i nas zdradziłaś, chodź.
To jest nieważne, wybaczamy ci, bo po to są przyjaciele, przyjaźń to magia.
Tak. I po prostu dalej mamy takie rozeznanie sytuacji, co się dzieje.
Tak, Erza się dowiaduje, że nie był jeden face. Face się aktywuje za godzinę.
Tak. No oczywiście, no timer się zrestartował w świecie.
Nie wiem po kij im te 3000 bomb. Naprawdę, 3000 to jest przecież jakaś oszałamiająca liczba.
Żeby nam to działało na psychofizykę słów.
No, nieważne. O Jezu, o Jezu, tylko nie to. Co masz na myśli? Jezus Maria.
To
Tak, to nie może być prawda.
bo to nie może być kontrolowane niezależnie. Tak, wszyscy podchodzą i odpalają, kurde.
Tak.
Ale nie bójcie się. Ten gruby facet, który był tym przewodniczącym, on ma moc odpalania ich jednocześnie. Ale on przecież zginął.
Dokładnie, ale co? Gildia ma nekromantę i to jest kapitan Piasek.
Ale to jest fajne, bo jest taki fajny, jakby on piasek krwawił. To mi się podoba.
No.
I wtedy wpada Sting z Rogerem i mówią: wy zatrzymajcie gębę,
Tak, dokładnie. Czy to wy zatrzymacie Facebooka?
a my to zrobimy sami.
Taka przewrotna ironia.
O jest. I po prostu oczywiście się rzucają w stylu naszego głównego Dragon Slayera.
Tak.
To jest fajne. To podoba mi się to, tylko mam z tym jeden problem.
No, to jest fajne.
Dlaczego to musieli być znowu cholerni Dragon Slayerzy? Dlaczego? Czy mamy jakiegoś koksa, którym po prostu, nie wiem, może z gildii głównej, bo jak już to główna gildia się bawi. Może mamy takiego koksa, poczekaj, takiego, który potrafi niszczyć, po prostu jest jedną z najsilniejszych postaci w całym tym uniwersum.
Jeśli nie najsilniejszą.
Gildarts?
No tak.
O!
Ale to by było, wiesz, mało zabawne.
Nie. No tak, no tutaj to po prostu by się on nie bawił, ale kurde, no przynajmniej to jest jakaś postać, z którą mogliby, nie wiem, króla Hadesu pokoksować, Gildarts miałby jakąś zabawę z życia.
A nie, on chodzi i uwalnia i rozwala wioski, ratując je jednocześnie.
Dokładnie. Ale następne strony to jest taka generalnie Sting z Rogue'iem się biją z Hadesem.
Tak.
Erza stwierdza oczywistą oczywistość, uważajcie, bo jego moc jest potężna.
Oczywiście mistrz gildii Sting mówi, do kogo ty mnie porównujesz?
To dokładnie.
Do faceta, który raz wjechał jedną ręką, mając palec, nie powiem gdzie?
No dokładnie.
Nie. Nie, nie, ja jestem od niego silniejszy. Ale kurde, jak ja uwielbiam ryk Stinga. Bo to jest cholerny promień.
No. To jest Kamehama. Ale czego się spodziewaliśmy po Smoku Światła, czy tam czegoś, czego tam.
Ale to jest zajebiste. Ale to jest zajebiste, ale i Hades oczywiście jednym paluszkiem przesuwa.
To dokładnie.
Ktoś tu się Aizenem wzoruje.
Ale to była tylko zmyłka, bo Rogue atakuje od tyłu.
To cięciem smoka, cienistego smoka.
Smoka cienia, tak. W D&D-ku cienisty smok był straszny, bo dawał negatywne poziomy.
No, ja już nie pamiętam, dawno to nie grałem. I dalej mamy moc Hadesa, którą jest róża wybuchowa.
Dwóch palców.
Nie, to jest w ogóle cień, to jest cięcie róży. Podoba mi się ten atak, chcę go zobaczyć w anime.
Już bardziej pedalskie nie mogło być.
Mam ci przypomnieć tego Frekrona z Bleacha, który walczy z tą Chomchiką?
Dobra, to się nie liczy.
<laughs> No i oczywiście...
Tego, co klony tworzył, tak?
Nie, ten co tak stał i co stał się tym jednorożcem, co miał takie, wiesz, falbanki.
A, dobra,
To był straszny.
wiem.
I oczywiście mam na końcu Hadesa, który mówi, nie lubię jak się...
Używa tej smoczej magii, tak.
Nie lubię... Tak. Ale my nie jesteśmy zwierzęta. Ale nas, zwierzęta, wkurza, kiedy naszych przyjaciół się atakuje. I oczywiście mina na wkurzonego na maksa.
Dokładnie, prawie, prawie normalnie Byakugan.
No. I uwaga, mamy przeskok. Chyba najmniej spodziewany przeskok.
Tak, najmniej spodziewany przeskok, bo mamy w końcu. W końcu mamy przeskok do Greya i Sub-Zero. Czy jak on się... Silver, o, Silver on się nazywa. Tak.
Sub-Zero.
Sub-Zero, tak.
Nie, Sub-Zero. Jego zbroja się nazywa Sub-Zero. Dobra. I po prostu on tak się męczy nad tym swoim synem. Mówi, że dobra, tak nie jest to powiedziane, ale jeżeli to jest coś innego niż syn, to po prostu
Już bardziej subtelnie nie mógł tego powiedzieć. Grey mówi, o, znam twój głos, znam twoją twarz, ale jesteś inną osobą.
nie mógł. Ale nie, ale wcześniej Silver strasznie się stara wejść pod skórę Greya, że to tyle face'ów wybuchnie im prosto, że chciał zobaczyć na jego twarzy desperację, strach.
Ta desperacja. No.
I on mówi, że tak, poznaliśmy się. I że on, i Grey rozpoznaje, tak jak powiedziałeś, głos, twarz.
No.
I ostatnia strona.
Kim jesteś?
To jest coś, co należy do kogoś innego. Kim ty do kurczaka jesteś?
Dokładnie. I na tym się kończy chapter. Na tym się kończy chapter.
I dalej mamy cycki.
Mam nadzieję, że będzie dalszy ciąg Greya i Silvera w przyszłym chapterze.
Retro? Też mam taką nadzieję, ale coś mi się wydaje, że to już jak wyglądało.
The Story of a Boy, czyli najprawdopodobniej jakiś flashback.
Tak, ale wiesz, co mnie najbardziej tutaj boli?
No.
Patrz, Silver ma... Zobacz, ile Silver ma tych blizn tego wszystkiego, nie?
No.
Mogło to być tak, że on był kochającym ojcem, który tam dbał o swojego syna, przyszła jakaś demonica, chcesz moc? Tak, bo muszę uratować syna. Poświęć swoją duszę, dobro i te.
<laughs> Poświęć swoją duszę, przyjaźń to magia, tak.
No to zdziwiłbyś się?
Nie, nie, absolutnie. To jest taki typ mangi, że absolutnie bym nie.
No.
Co możemy jeszcze więcej na ten temat chapteru powiedzieć? Fajny był, mimo że nie było cycków, to był bardzo w porządku.
Był w porządku.
A nie sądziłem, że mi się chapter bez cycków tak bardzo spodoba.
<laughs> Oj, nie no, Frono zaraz wyjdzie do tego, że mamy mentalność 14-latków. Wcale nie, bo 15-latków.
Dokładnie.
Pijemy już alkohol.
No. <laughs> Karmi dobrze trzepie generalnie.
Dlatego... O, nie, słuchaj, ja ostatnio miałem fazę po Redsie. Mówię ci, spok, spok, red spok.
Dobra, ale
Ale taki lemon.
nie reklamujmy tutaj, wiesz.
Ale był taki lemon po tym rano.
Nie.
Rano miałem taki lemon, jak mi zaczęło w głowie napieprzać, mówię ci to.
Dobra, nie reklamujmy tutaj soczków owocowych.
Czułem się jak w Warsaw Shore, fuck.
Jako że nic konstruktywnego już nie wymyślimy na temat tego chapteru, więc
Dobra, zanim będziemy udawać... Nie wymyślimy. Jedyny minus tego chapteru jest to, że po prostu że znowu stracono taką fajną moment, żeby wprowadzić Gildartsa.
no.
Gildartsa. I to chyba boli najbardziej z tego całego chaptera, że po prostu brakuje mi tego faceta. Nie to, żeby jakiś homo.
Ale patrz, jak wróci, jak gdzieś wpadnie, to jak się będziesz cieszył.
Ale ja nie wiem, co by musieli zrobić, żeby wpadł. Cześć, jestem...
Nie, myślę, że to już jest ten poziom, że Gildarts to jest trochę niżej niż ten Król Hadesu i ci Slayerzy.
Nie, ale i te... Wątpię, ale wiesz, co mi się wydaje?
No.
Wiem, kogo wprowadzą?
No.
Czarnego Zetsu.
Który od początku historii magii tego wszystkiego kierował tylko po to, by ożywić swoją matkę w Fairy Tailu i w Bleachu i w One Piece'ie.
To.
W One Piece'ie myśli, że to jest czarny wiek, który nic nie wie, co się dzieje? Nie. To jest czarny Zetsu, on tym wszystkim steruje.
Dokładnie, moc Blackbirda to czarny Zetsu.
Dokładnie.
Ale dobra, my już schodzimy już z tematu, nie chcemy schodzić z tematu więcej.
Wszyscy. Nie chcemy schodzić z tematu, dlatego ludzie
Więc żegnamy się. Łapy w górę, jak oglądacie, jeśli ktokolwiek ogląda.
<laughs> Oprócz ludzi, którzy chcą, którzy nam płacą za to. Nie no, żartujemy.
Dokładnie, więc żegnamy się.
Dobra, słuchajcie. Trzymajcie się.
Cześć.
Pa.